W sobotę 26 czerwca o godzinie 19 rozpocznie się koncert EtnoNurty. Proszę powiedzieć, gdzie będziemy mogli oglądać to wydarzenie?
EtnoNurty to jest w ogóle cykl koncertów. Ruszamy już z czwartym koncertem, tym razem w sobotę 26 czerwca. Zapraszamy do Spodków na godzinę 19. Wystąpi zespół Lautari.
Proszę opowiedzieć coś więcej o tym wydarzeniu. Co to za zespół, jaka muzyka, jakich słuchaczy Państwo oczekujecie, dla kogo dedykowany jest ten koncert?
Cykl EtnoNurty to cykl koncertów, które czerpią z muzyki tradycyjnej i łączą je ze współczesnymi brzmieniami. Są to brzmienia bluesowe, są to brzmienia jazzowe, są to też brzmienia klasyczne, więc taki miks tradycji i współczesności będą prezentować zespoły w ramach tego cyklu. I w ten cykl świetnie się wpisuje zespół Lautari. Jest to zespół złożony z czterech muzyków, którzy na instrumentach klasycznych, czyli na fortepianie, na fletach, na kontrabasie, zinterpretują tradycyjną muzykę polską.
Proszę powiedzieć, gdzie możemy kupić bilety, w jakiej cenie?
Bilety są po 30 zł do nabycia w Spodkach. Można je nabyć również bezpośrednio 2 godziny przed koncertem, więc jeśli ktoś nie ma jeszcze do tej pory biletu, to może go kupić tuż przed koncertem.
Proszę jeszcze powiedzieć, no mamy stan epidemii w Polsce. Jaki będzie reżim sanitarny? Czy każdy może przyjść na ten koncert? Czy osoby tylko zaszczepione? Jak to będzie wyglądało?
Oczywiście stosujemy się dalej do wszystkich sanitarnych wytycznych. Mamy połowę sali, na tyle możemy sobie pozwolić, więc maksymalna liczba osób to 75 na sali. Zachęcamy do tego, żeby nosić maseczki, więc zapraszamy wszystkich, niezależnie od tego, czy są zaszczepieni, czy są niezaszczepieni. Każdy może wejść na koncert.
Tych koncertów będzie więcej.
Tak, tych koncertów będzie więcej. Kolejny planujemy już za 2 miesiące, 28 sierpnia, w ramach festiwalu Podlaskie Sploty. Łączymy siły etnonurtów i podlaskich splotów dwóch naszych imprez i zapraszamy zespół, który nazywa się podobnie jak impreza, zespół Sploty, 3 multiinstrumentalistek. Myślę, że również będzie ciekawie.
Bardzo dziękuję i zapraszamy.
Dziękuję bardzo i zapraszam.